Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SHER_PL, a to jest trzeci odcinek gier przeglądarkowych, tak. Dzisiaj zagramy w Happy Wheels. Wheels. To jest chyba kółka po angielsku, nie? Szczęśliwe kółeczka? Kółka? Nieważne. Chyba nie muszę tłumaczyć wszystkim, co to jest za gra. Chyba każdy chociaż raz w życiu grał Happy Wheelsy. Więc będzie wiedział, że no będzie dosyć duże urwanie nóg i czegoś innego, kręgosłupów, głów i tak dalej. Także zaczynamy może. Jakieś? Co tu mamy? <laughs> Jump. Skakać coś. Mam wyciszone, bo wiecie, strasznie napieprzała muzyka i chciałem trochę ściszyć. To kim zagramy? Może tym. Co to kurwa jest? Aha, tym. Jestem przyzwyczajony do Minecrafta i WASD próbowałem. Au, dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Nie wiem, o co w tym chodziło, ale okej, niech im będzie. Może ktoś się dopiero zaczynał w tym zabawę z tworzeniem, no i... A, co tu mamy? Zombie Apokalipsa. Zobaczymy, co to będzie. O, jak zombie apokalipsa, to oczywiście, że tym. No wiecie dlaczego. <laughs> You like it, bitch. Mam nadzieję, że mi to na YouTube'a puszczą, bo tu jest tyle krwi, że normalnie... Chodź tu. Giń. <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wiecie co? Głodny się zrobiłem. Kto następny? Aleluja, aleluja, aleluja. Deszczyk. Dobra. Kurwa, co to było? Dziękuję. Nie ma za co. No tak, 4 gwiazdki. Exit minę. Dobra. Co mamy następne? Minecraft Lab? Zobaczymy, co to jest. Minecraftowe laboratorium, co? Nie, co to jest?
Moment. Muszę ogarnąć. Aha, tu o, kolca. A! Kurwa, poczekaj jeszcze raz. Restart level. Coś się długo tu robi ogólnie. Fuh. Dobra. Do trzech razy sztuka. Zobaczymy. Jak teraz mi się nie uda, to to wyłączam. I dam inną mapę. Prawie. O! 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 O jest. Dobra. Dam 3 gwiazdki za samą fatygę, że coś z Minecraftem. Exit to menu. Co my mamy? Co tu mamy? Zombie. A może coś wpiszemy? A gdzie tu się to wpisywało? Cholerka. Back play. No bo dobra. Zobaczymy tutaj. O właśnie tutaj. A może Paranormal fajny film był. Może coś z tym będzie. Sorry. Jaki kurwa error. O, jest, w pizdu. Aż nie wiadomo co wziąć. To bierzmy po gwiazdkach. Paranormal. Dobra, zobaczymy co to jest. Przejedziemy się tym gościem na kółka. Okay. Exit to menu. To było brzydkie, to było brzydkie. Co my tu mamy? To może będzie Paranormal Activity, po prostu jest. Coś mi się wydaje, że właśnie.
No nie, no wbiło mi się w odbyta. Restart level. Może być fajne, tylko że... No... Giniemy. Ale żyjemy, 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 dobra. Coś mi się wydaje, że... No właśnie. Co ja wcisnąłem? Chyba shifta. Moment. No właśnie, wciskam mnie ten shifta i dlatego wypadam. Jeszcze raz. Nie rzucił ziemi skotlarz Bóg. Jedź, jedź, jedź. No, jedź, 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 jedź. Kurwa. A. Po jakiego chuja dali ten stołek? No. A, no, czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. Tego żeś się nie spodziewał. Kurwa. Jedziemy. Wiecie, co jest najtrudniejsze? Jeżdżenie po schodach. No jakie oni schody dali, zamiast rampę dać? Byłoby... Zaraz się okaże, że my tego nie wygramy. Tylko dlatego, że zrobili głupie schody. No nie da się, no. Dobra. Przez głupie schody... Dobra, damy tą jedną gwiazdkę. Przez głupie schody nic nie zrobiłem. Paranormal Project. Nie wiem, jak to... Oczywiście tym. Jak to się nie da? Zaraz się da. Daj. Matko, jak ty tryskasz. Nie, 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 nie. No, idź. Co ci się stanęło? No, Jedziemy, nie? Dynda se. A, bo ja miałem tutaj się... Chyba nie o to chodziło. Ja nie wiem za bardzo, co się stało. Ale ci za samą taką fatygę to... Niech ma. Ten filmik może będzie 12 minut? Tak myślę. Pababam. Paranormal Activity 2. To jest jakieś kurwa... Te jak to się nazywa? Illuminati. Idź, idź, idź brzydki. Tyś brzydki. Kurwa. Nie, Fuch, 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 bo, bo, bo. A, trochę się rozkurwiłem, ale... Już mi na Facebooku. Na Skype'u piszą, no. France, no. Dobra. Co jeszcze nie graliśmy? Może zmieńmy tematykę. Bo tamto z zombie było fajne. Coś jakby z tego typu było. Właśnie zombie apokalipsa. Zombieland. Nie wiem, co to może być. Film pamiętam, że był taki. Ja niechcący. Tak trochę. Co to? Brains. Aha, mózgi. Okej. Jedź, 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 jedź. Co to? Aha, C4 bomba. Teraz gdzieś zjeżdżam, nie wiem gdzie. Mamo, ja się boję. Uj, i zjebali, i nie będę oceniał. Zombie Survival. Zobaczymy, co to będzie. <laughs> Normal zombie. No to się z nim test kompletny. Dobra, co dalej? No idź sobie, kuta się. Chuj, jeszcze raz, jeszcze raz, bo restart level. No dobra, dalej do rzeczy, gościu. Przecież nie mamy dla ciebie całego dnia. Test complete. No. Bierz mnie, baby, do góry. No. Jak mu nie przypierdolić? No nie! Jeszcze raz. No. Jedziesz, baby. No, otwieraj. Surprise attack zombie. Dobra. Komplet. Kurwa.
Dobra, widzę, że to już 10 minut, 12 minut nawet jest. Także ja już będę kończył, bo mi się już nie chce grać. Także mam nadzieję, że się spodobało. Lajkujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Także jeszcze dzisiaj będzie jakiś filmik. Także no, także po cały czas powtarzam. No to jak już mówiłem, lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego.